Hejka naklejka, tutaj Amacza. W dzisiejszym filmiku koło fortuny decyduje, co mam robić na BlockStarPlanet. Okej, więc sobie tutaj testowałam koło, więc spoczko. Mamy 10 tak jakby zadań. Usuń 10 znajomych, przejść parkour dla pro, wydaj cały plecak, kup broń, zrób skina kocham Kiwiego, zablokuj jedną osobę, stwórz coś u Zygi, wykonaj misję, nie zgiń challenge, albo zablokuj jedną osobę. No i ogólnie jak zginę, no to daję wam dripkę. Okej, więc kręcimy sobie tym normalnie. Mam nadzieję, że coś fajnego wypadnie. No, kup broń, no spoko. Okej. No w sumie dobra, mogę kupić broń. Ogólnie dziękuję tutaj Never Mind za masowy. Więc powiem wam, że kupię sobie broń tą dla VIP-ów, bo jej nie mam. No i spoczko, kupimy sobie. No i mamy jakąś tam broń, chyba tą jedną z lepszych właśnie. No i dobra, odbierzmy sobie misję. O, nawet misja, więc spoczko, spoczko. No i teraz kręcimy sobie kolejny raz. Myślę, że tak będę kręciła jakoś 3 razy. O nie, najgorzej, dobra. Ogólnie nie wiem, czy to ma być ze znajomych, no ale dobra. Zablokujmy sobie tą osóbkę. Zablokujmy tą pierwszą osobę. No gdyż, no po prostu, nie wiem, jakoś tak chyba, no przepraszam ogólnie, że blokuję, więc tak. Dobra, mamy jeszcze, możemy sobie w sumie sobie jeszcze dwa zadanka zrobić. Więc kręcimy sobie kolejny raz, tak dużo razy sobie zakręćmy, czemu nie? I mamy teraz zrób skina, kocham Kiwiego. O nie, najgorzej, patrzcie, tutaj mam skina, tutaj Kiwi nagrywam, a teraz mam zrobić skina, kocham Kiwiego, masakra, masakra. Dobra, nie wiem, w ogóle nie ma ładnych skinów w topce, w sensie są bardziej takie, no nie wiem, ja bardziej wolę skiny 2018, 2019. Dobrze, dajmy sobie tego skina. Chyba jest równo, no spoko. Ogólnie ładny skin, nawet mi się podoba w sumie. I teraz tak, nie wiem jakie butki dać, zastanawiam się, czy nie dać takich. Czekajcie, czekajcie, może dajmy sobie w sumie takie, czemu nie, czemu nie? I napiszmy sobie kocham Kiwiego, normalnie, prestiżowo, Kiwiego, no, żebym nie popełniła błędu normalnie. Okej, więc się z wami pożegnam, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, gdyż lecimy do 1000 subskrypcji, może w tym roku się uda, ogólnie na 1000 subskrypcji robię losowanie na czapkę drip, więc to na tyle, no i papatki!